W dzisiejszym odcinku klasy wokaloidy grają w Minecrafta, bo im się nudzi, nie wiem czemu. No, ja się napiłem za dużo, ja nic nie robię. Ojej, o, lagi. Ja nic nie robię w ogóle. Odwalcie się ode mnie. No, leż se tak. Jezu, co takie lagi? No i ogólnie ona sobie kraftuje. On sobie kraftuje. Ojej. Diamenty do Project Sekai i ona. O, oh yeah. No i ogólnie. Jezu, odejdź od tego craftinga, co ty. One tutaj ogólnie mają kichające Yuri, więc nie zwracajmy na to uwagi. Nie wiem, jak ja przez okno wypadłem, ale dobra. Kichający Yuri pod wodą. Oni to w ogóle zostali zamknięci. Ej, wiesz co? Mam pomysł, jak stąd uciec. No, dawaj, jak? Srak, ha, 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 ha. No, spadaj, ban. Jak ja stąd? Dziękuję. No tu w sumie nikogo nie ma. Oj, oj. Tu nie ma nikogo, to idziemy stąd. Yy, dajmy na to, że ona wypadła przez okno. No nie, bo jest przyczepione przecież do powietrza. Teraz to wisi. Oj, oj. Dobra, tu w sumie nic nie ma. No to jest taka akcja ciekawa. Ha, zabiję go. Wepchnę go do lawy. Ha, ha, ha. Jestem taka evil. Eee, dajmy na to, że go wepchła. Gdzie ja idę w ogóle? E? Chyba wiem, gdzie idę. O, o, tak, o, tak, o, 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 o. No dobra, no to w sumie już nic ciekawego chyba. O, jeszcze o jednym zapomniałem. Tu mamy koleżankę, ona w ogóle. Weź, jadę stąd, bo on, nie wiem, on jedzie stąd po prostu. No i ona zakłóciła im Yuri in Water i ona się zdenerwowała. I ją zaczęła bić. Kurde, co za akcja. Kurde, nie wiem, jak to mówią w telewizji, ale napięcie, nie wiem. Tato wisi, nie chce wisi, nie wiem, co ona robi w ogóle.
O kimś jeszcze zapomniałem? Nie, wracamy do niej. Gdzie ona była? A nie wiem, dajmy na to, że oni uciekli. Jej, uciekam, ty se tu zostań. No ty... Czy, rusz się! No ty bananie. No i teraz nie wyjdę z was przez... No, se siedźcie, kurde, nie obchodzi mnie. Spa. On jednak zmartwychwstał, bo się zrespił i poszedł do tej alkoholiczki. Oho. No, poszedł do niej i w sumie to... Hej, kochanie, wróciłem do domu. Czemu dziecko jest na półce? Co ty robisz? Ale śpię. No. Co? <laughs> Wybieram ci prawa rodzicielskie. Nie, proszę, nie. Zrobię wszystko. Nie, idziesz. Ała. No jeszcze rozbiła szkło na Nie. No w ogóle patrz, jaki tu syf jest. No, syf jest, kurde. Co ty w ogóle robisz w tym domu? Gdzie to było? Tu chyba. Gdzie był ten burdel? Aha, już wiem. No w ogóle... Co ty robisz? Jeszcze butlę gazową. No, leż se tak. Jezu, jakieś śmieciowisko. Widzisz, co ty tu robisz, kurde? Pas śmieci zrobiłaś po prostu. Już taka jesteś głupia, że no. Elo. Koniec odcinka.